Skoro tu jesteś, to zapewne szukasz szybkiej informacji na temat tego produktu. Ja jestem Piotr i postaram się w kilku zdaniach omówić przez Ciebie wybrany profil. Salamander BluEvolution dziewięćdziesiąt dwa jest jednym z najlepszych profili w naszej ofercie, a tą cechę zawdzięcza swojej ekstremalnie śnieżno-białej barwie, profilach w połysku i wysokiej izolacyjności termicznej. Konstrukcja sześciokomorowa o bardzo głębokiej zabudowie dziewięćdziesiąt dwa milimetry i przemyślanej wysokości profili w sumie sto osiemnaście milimetrów umożliwiają przenikanie dużej ilości promieni słonecznych. W pakiecie trzy uszczelki, które gwarantują idealną termoizolację oraz najlepszą efektywność energetyczną. Dzięki trzeciej uszczelce okucia mogą pracować w tak zwanej suchej komorze. Pozwala to na ich dłuższą żywotność. Ciekawą cechą jest też to, że profil może zostać wyposażony w trzyszybowy pakiet szklenia, który odczuwalnie poprawi komfort i ciepło w Twoim domu, a w dłuższym okresie użytkowania pozwoli zaoszczędzić pieniądze na ogrzewaniu. Jeśli cenisz sobie ekologię i dbałość o środowisko, to profil ten zbudowany jest z materiałów, które mogą być w stu procentach ponownie wykorzystane. Po więcej informacji zapraszam do zakładki produktu na naszej stronie omnicorp kropka p l.